Cześć, witam w kolejnym odcinku. Dziś serwuję przepyszną sałatkę śledziową w sosie musztardowym. Musztardowym po prostu. Istny raj dla podniebienia. Tak więc zacznijmy temat. Szkoda czasu na zbędne gadanie. Mam tutaj pół kilograma śledzi a la Matias. No i oczywiście teraz je muszę wymoczyć. Ja pokroję na trzy części. Szybciej oddadzą tą sól. I jeśli chodzi o moczenie, ja będę je moczył około godzinę, godzinę 10. Wiecie, próbowałem, nie są zbyt słone, także tutaj ta godzinka wydaje mi się, że wystarczy, ale poza tym ja lubię, jak tutaj zostaje w tym śledziu odrobina tej soli. Nie lubię ich tak wypłukać do końca. Śledzie się moczą, a ja w tym czasie pokroję sobie dwie cebule. Ja mam jedną białą, czerwoną, ale to tutaj nie ma większego znaczenia. Cebulę kroję w półplastry i cebulę pokrojoną sparzę na sitku. Wiecie, ona delikatnie zmięknie i straci swój intensywny aromat. Śledzie mam wymoczone, cebulka sparzona, więc powoli możemy zacząć składać te klocki. Zacznę od osuszenia śledzi. I teraz osuszone śledzie kroję w dość grubą kostkę. Taki kawałek na 4 części. I nadmiar od razu przekładam do miski. Cóż to będzie za sałateczka, niesamowicie pyszna. Poza tym uwielbiam sałatki śledziowe. I teraz do pokrojonych śledzi dokładam sparzoną cebulę. Przeciskam jeden ząbek czosnku. Na taką ilość jeden w zupełności wystarczy. To na razie na bok. I możemy działać z sosem. Tutaj mam 4 łyżki jogurtu greckiego. Może zacznę od musztardy francuskiej. Tutaj mam 3 łyżeczki.
I w drugiej kolejności dodajcie sobie jakąś musztardę bardziej łagodną w smaku. No tutaj niech każdy wybierze taką, jaką lubi. O tyle, żeby była łagodna w smaku. I do tego dosłownie szczypta kurkumy. Dosłownie szczypta. Nadajmy delikatnego kolorku i odrobinka curry. Również szczypta. No i do tego niewielka ilość pieprzu. Soli tutaj już niekoniecznie. Wiecie, no te śledzie, jakby nie było, są dość słone. No może nie aż tak, no ale takie właśnie jak lubię. I o mały włos bym zapomniał. Jedna łyżka cukru. I teraz pozostaje to wymieszać. Ależ to będzie uczta. Niesamowite. Zalewam śledzika. No i teraz pozostaje dobrze wymieszać. I takie śledzie oczywiście możecie włożyć sobie do lodówki, przykryć lub włożyć w jakiś słoiczek. Ja za chwilę wkładam do słoika. I tak jak powiedziałem, przekładam do słoika. Wiecie, tutaj nie przechodzi w lodówce to żadnymi smakami. Pozostawiam na kilka godzin. A jak on się przegryzie, mówię Wam, to jest niesamowita uczta. Coś takiego zakrywam. I słoiczek mam gotowy. Tak więc cóż, kochani, jeśli się podobało, działajcie. Życzę Wam smacznego i do zobaczenia.